Prezentujemy Państwu migawki z imprez, które odbyły się w Suwałkach i w okolicach z okazji Dnia Dziecka. Ośrodek Suwalskiej Izby Rolniczo-Turystycznej Maniówka. Witamy. Proszę powiedzieć, gdzie się znajdujemy i dlaczego akurat tu.
Znajdujemy się w ośrodku Maniówka, to jest w Nowej Wsi dziewięć, a konkretnie jesteśmy w Drewutni. To jest zaczarowane miejsce, w którym już się odbywają przeróżne wydarzenia.
To jest właśnie właściciel. Witamy.
Kierownik, animator od Drewutni. Ale w sumie cała ekipa e, maniówkowa, jak my siebie nazywamy, e, współgra i naprawdę jest to już dobra orkiestra. E, Co widać dzisiaj, że na Piękne hasło, otwarty dzień Wioski Wesołych Wędrowców. Wszyscy jesteśmy tutaj po to, żeby właśnie pokazać, jak się wioska rozwija, jakie konkretne dalsze działania mamy w projekcie. Projekt ogólnie polega na tym, żeby włączyć sektor kreatywny do turystyki, ale równolegle jest też projekt Podróż do Etnobajki, bo jest to w sumie ta sama jedna bajka. Towarzyszą nam wszędzie krasnoludki, to jest piękne, bo wynik plastycznego działania widzimy tutaj, ale dwudziestego pierwszego czerwca na szczególne wydarzenie, to będą takie warsztaty literackie Bliżej Słowa, specjalnie zorganizowane na skutek tego konkursu literackiego dla przedziału klas cztery, pięć, sześć szkoły podstawowej i pierwsza, druga, trzecia klasa gimnazjum. Wpłynęło tak bardzo wiele ciekawych prac o różnej formie literackiej, bo mamy i komiks, i list, i bajki, i bardzo, bardzo dużo wierszowanych utworów. Postanowiłam, że spotkamy się wszyscy, ci, którzy napisali. Rozdane zostały takie specjalne bilety na wstęp do Wioski Wędrowców i na warsztat ten dodatkowy.
Odrobinę dziecka.
No
Czyli to jest miejsce najbardziej oblegane i najbardziej lubiane przez dzieci.
Teraz tak, zresztą widać na zewnątrz, pan Janek dzisiaj wycina maniówkowe koniki, żeby już tak nie było krasnoludkowo, bo jesteśmy przecież na wsi. I też widać, że bardzo to wszystkich interesuje, że ojcowie rysują te koniki, dziecko czeka na wyciętego konika, może tam podrzeźbić czy pomalować i to jest też takie jakby bardzo działanie, myślę, że inne, tak?
Jak masz na imię? Mateusz. Mateusz kontra Kamil. No Kamil, musisz przynajmniej jedną jedenastkę obronić. Pamiętaj, że nieważna jest skuteczność. Patryk kontra Kamil Lauryn. Patryk, ustaw sobie piłkę na jedenastym metrze. Weź rozbieg, no i strzelaj. Jeszcze raz Patryk. Brawo Patryk. Patryk! Kamil Lauryn prawie obronił, ale...
dwadzieścia balonów wystarczy? trzydzieści. trzydzieści? Dziewczyny trzydzieści balonów, proszę bardzo.
No halo, halo, jestem tra la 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 la. Słuchać?
Jest? Tak szybciutko. Nie, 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 jeszcze, jeszcze troszkę dziewczyny. Jeszcze, jeszcze. Proszę bardzo. Proszę. Proszę bardzo. Takie zostaną fundowane książeczki, także proszę bardzo. Mam nadzieję, że dla Pani. Proszę bardzo. Proszę.
Proszę bardzo. Takie zostaną ufundowane książeczki, także proszę bardzo. Mam nadzieję, że dla pani. To mówi mama, czy tata, mam na imię tak, składam życzenia dla mojej córki tak i tak. Dobrze? Proszę bardzo. Ale tam twarzą do wszystkich, dobrze? Proszę bardzo.
Dzień dobry. Jestem, mam na imię Marta, mam dwójkę dzieci, Milanę i Mateusza, i życzę im wszystkiego najlepszego, dużo słońca, przede wszystkim zdrówka i wspaniałej zabawy co dzień dzisiaj.
Cześć, mam na imię Edyta, mam córka Julkę, no i życzę wspaniałego życia, zdrówka, no dla wszystkich dzieciaków najlepszych zabawy. Cześć, nazywam się Jola, mam córkę i życzę, życzę jej dużo zdrowia, żeby dużo rosła i mądra.
Dla Mateusza wszystkiego najlepszego,
Mam na imię Renata, jestem mamą Mateusza i Szymona. Życzę Wam, jak również innym dzieciom, aby byli szczęśliwi, zawsze zdrowi i wyrośli na najwspanialszych ludzi na ziemi.
Witam serdecznie, mam na imię Bogusia. Jestem mamą dwójki dzieci dorosłych, ale są ze mną dwóch siostrzeńców. Składam wszystkim, wszystkim dzieciom wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo słońca, no i wszystko co najlepsze.
Mam na imię Krzysztof, jestem rodzicem dwójki dzieci, Asi i Karolka. No i życzę im wszystkiego najlepszego, uśmiechu dużo i zabawy w życiu.
Mam na imię Stanisław, jestem ojcem trójki dzieci, Piotr, Paweł i Mateusz. Jedyne życzenia, które mówią za wszystko, to wszystkiego najlepszego i jak to będą miały, to będzie dobrze.
Składam życzenia moim bratanicom, Jessice, Angelice, Anicie i Kacprowi. Pogody ducha, uśmiechu na twarz takiego jak dzisiaj, wszystkiego najlepszego wszystkim dzieciom.
Dużo słoneczka dla Bożych Miłosza i Pauliny. Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziecka. Kocham Was!
Alicja, mama Agaty i Rafała. Składam dla nich najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, radości i pogody ducha.
Mam na imię Ewelina, jestem mamą Konrada i Natalii. Życzę im szczęścia, miłości, spełnienia marzeń.
Zapraszam tutaj wszystkie dzieci tutaj przez scenę. Zapraszam wszystkie dzieci przez scenę.
Cześć.
Zapraszam, zapraszam.
Chcesz porozmawiać z nami?
Tak.
Powiedz mi, jakie mamy dzisiaj święto?
Dzień Dziecka.
Tak? A co tutaj robisz? Jesteś z rodzicami?
No.
Gdzie są twoi rodzice?
Moi tato ze, zeszedł, mama poszła do łazienki, a Mati czek, czeka na tatę.
Tak? A powiedz mi, e, lubisz to święto? Chodzić? A czemu?
Bo mama daje i tata prezenty.
Tak? A jakie prezenty?
Lubię, gdy przychodzę tutaj.
Tak?
Żeby nie literze.
A spędzisz dzisiaj ten dzień tylko tutaj, czy gdzieś jeszcze?
I musi, musicie sobie ustawić się tak, żebyśmy znaleźli sobie ten napis.
Tylko tutaj.
No to życzę ci miłej zabawy i wszystkiego najlepszego.
Rodzice pomagają.
Papa.
Cześć! Cześć!
Przypominam, bardzo prośba teraz do rodziców, teraz musimy ustawić taki napis Dzień Dziecka w plaży, proszę bardzo.
Wstydzisz się troszkę? <laughs> Się wstydzi. Cześć dziewczynki! Obchodzicie Dzień Dziecka?
Tak.
A wiecie, skąd Dzień Dziecka się wziął?
I teraz, drogie dzieci, odwracamy się wszyscy twarzą w tamtą stronę, musimy ułożyć napis Dzień Dziecka w plaży, proszę bardzo.
Nie.
Szukamy swego, swego
A przyjechałaś tutaj z rodzicami?
Tak.
Jak masz na imię?
Milena.
Ile masz lat?
Siedem.
I czego ci mogę życzyć z okazji Dnia Dziecka?
Nie wiem.
Ustawiamy się, słuchajcie.
Może dużo słońca, dużo zabawek?
Tutaj, zostaw ten Trzymaj.
Dziękuję.
Tak, to życzę ci wszystkiego najlepszego.
Amelka.
Powiedz mi, co tutaj robisz?
Obchodzę Dzień Dziecka i jeszcze byłam na warsztatach.
W jakich warsztatach?
Tam się rysowało, się robiło bransoletki i się robiło różne rzeczy.
I to też było z okazji Dnia Dziecka, tylko wczoraj, tak?
Słuchajcie, dobrze.
No, nie do końca tego z okazji Dnia Dziecka, bo to, no nie są tylko jedne takie z okazji Dnia Dziecka, bo jeszcze są inne warsztaty.
Wy schodzicie tutaj na dół. Nie, ty zostajesz tu na górze. Schodzisz na dół. Słuchajcie, proszę bardzo. Dzień.
E, co dzisiaj będziesz robiła z okazji Dnia Dziecka?
I robimy. Tutaj proszę bardzo, dzieci.
No, świętowała w domu.
Dzień.
Z rodzicami?
Tak.
To życzę ci wszystkiego najlepszego i dużo słońca.
Dziękuję.
E, Suwalski Park imienia Konstytucji trzeciego Maja.
Można rzeźbić z owoców, proszę Państwa. To same dziewczynki były, ale jeden chłopak jednak się przekonał. Się przekonał.
Witamy w Obi. Proszę powiedzieć, co dzisiaj się tutaj dzieje z okazji Dnia Dziecka.
Dzisiaj robimy tutaj imprezę dla dzieciaczków. Dzieci mogą sobie tworzyć z owoców. Mamy profesjonalnego D J-a, który nam fajnie prowadzi imprezę. Są udostępnione trampoliny, jest malowanie twarzy, są różne, przeróżne zabawy dla dzieci, a także degustacja ciasteczek Fornetti, na które serdecznie zapraszamy.
E, proszę powiedzieć, czy dużo ludzi tutaj dzisiaj przyszło do tej pory?
Nie spodziewaliśmy się, się, że aż tyle dzieciaczków przyjdzie. Także no, odzew na naszą reklamę był naprawdę spory.
A skąd wziął się taki pomysł? Ponieważ Obi to sklep generalnie jakby ogrodniczy, a, a tymczasem Dzień Dziecka?
Pomysł się wziął, narodził się przypadkiem. W współpracy z panią z cateringu podlaskiego, z panią Edytą. Podczas luźnej rozmowy pomyślałyśmy sobie, że fajnie by było zrobić jakąś imprezę dla dzieci, tym bardziej, że Obi również ma zabawki dla dzieci typu trampoliny chociażby, tak?
E, a proszę powiedzieć, co to, co to są za ciasteczka? Co to, co to jest? Bo widzę, że pani zachęcała do...
To są, to są, to są typowe rzeźby z owoców. To są e, stworzone, jasne,
Możemy podejść? Zapraszam. Przepraszam, może się odsunąć?
są stworzone przy pomocy e, pani z cateringu podlaskiego.
Może pani podniesie, bo ja mam tu mikrofon. Do kamery pokażemy.
To są robione przez dzieciaczków różne, różne wzory, a tak naprawdę i wymysły dzieciaczków, ich fantazje z różnych owoców, a czasami nawet warzyw.
E, podobno mogą je potem wziąć ze sobą do domu.
Oczywiście, że tak. Jest to robione przez dzieci, dla dzieci i do ich dyspozycji.
Samochód Asi lat dziewięć.
Samochód. Tak jest.
Tak.
Samochód Asi lat dziewięć, Jerzy.
A to, to jaka bardzo pomysłowa.
To jest, to jest numer jeden. Pani Edyta jeszcze stworzyła nawet arbuza z napisem Fornetti, co jest bardzo ciekawym pomysłem. Jak robiła mm, imprezę z, mm, z, z pogotowiem ratunkowym lotniczym, to zrobiła ym, wzór samolotu, helikoptera dokładnie.
A, czyli bardzo pomysłowe, nietypowe.
Pani, pani Edyta ma niezwykły talent.
A czy dorośli też tutaj przychodzą? Oni, czy też oni tu spędzają Dzień Dziecka? Poniekąd też są dziećmi.
Oczywiście dorośli też tutaj siedzą ze swoimi pociechami i również tworzą.
I pewnie robią zakupy jednocześnie w obi.
Myślę, że również robią zakupy. Zostawiają czasami dzieciaczki, idą na zakupy, bądź siedzą tutaj z dzieciaczkami i tworzą.
Dzień dobry, proszę się przedstawić i powiedzieć, co pani tutaj robi dzisiaj.
Nazywam się Edyta Molińska, jestem menadżerem w firmie Catering Podlaski. Dodatkowo potrafię rzeźbić w owocach. Dzisiaj, co widać, zebraliśmy się dzisiaj z dziećmi i dla dzieci, żeby właśnie tworzyć jakieś rzeźby z owoców, warzyw i w tym pomogli nam sponsorzy.
Co widać?
Organizatorem jest firma Fornetti, natomiast Catering Podlaski, D J Pagan, hurtownia owoców i warzyw Garden i punkt przedszkolny Koszałkowo robią to wszystko za darmo.
Proszę powiedzieć, co tutaj państwo dzisiaj właśnie konkretnie robią?
Dzisiaj robimy jeżyki, koty, pieski i wszystko z owoców. Na jabłkach, na bananach wykorzystujemy marchewki, ananasy, wykorzystujemy winogrona. I jeśli chodzi o owoce, to dostarczyła nam to firma Garden.
Proszę powiedzieć, czy wśród dzieci cieszy się to dużym powodzeniem?
Jak najbardziej przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania. Cały czas mamy dzieci, mamy dorosłych, przychodzą coraz więcej i cały czas bawimy się razem.
E, witamy. Proszę powiedzieć, dlaczego stanowiska policji są najbardziej oblegane dzisiaj w tym dniu?
Bardzo się cieszymy, że są najbardziej oblegane. No myślę, że duże zainteresowanie najmłodszych sprzętem policyjnym, jaki mamy tutaj, jaki policjanci w codziennej służbie wykorzystują, więc radiowóz cieszy się dużym zainteresowaniem. Ym, motocykl. No ten tutaj, ten duży, duży motocykl B M W, który w codziennej służbie wykorzystują policjanci ruchu drogowego, jak również skuter. Skuter, także najmłodsi mają okazję zapoznać się z tym sprzętem, obejrzeć, usiąść, zrobić zdjęcie. Myślę, że no, często takiej okazji nie ma. Dzisiaj jest taki szczególny dzień, więc jak najbardziej mogą z tego skorzystać.
E, a skąd wziął się pomysł, by właśnie w Dniu Dziecka policja tu przyjechała z innymi służbami i zaprezentowała swoje sprzęty i
My już po raz kolejny jesteśmy na tym Miejskim Dniu Dziecka organizowanym, także cały czas włączamy się w szereg akcji takich i profilaktycznych, ukierunkowanych na właśnie przede wszystkim takie powiedzmy spędzenie miłe, ciekawe przez młodych ludzi czasu, ale też z naszej strony ten aspekt bezpieczeństwa cały czas staramy się w ten właśnie czas włączyć, żeby cały czas tym młodym ludziom przypominać o bezpieczeństwie. W związku z tym również tutaj jesteśmy, mamy materiały profilaktyczne, które rozdajemy najmłodszym. Myślę, że o tym, aby o tym przypominać, edukować, nigdy nie jest za dużo.
e, czego policja może życzyć dzieciom z okazji tego dnia?
Bezpieczeństwa przede wszystkim. Dużo szczęścia, zdrowia, no ale tego, tego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa i latem, i zimą. I także tego nigdy w naszej ocenie nie jest za dużo.
Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia. Nie sięga mikrofon nawet. Dzień dobry!
Ech. Po pierwsze, stoimy na deszczu. Po drugie, mleko plus drożdże.
Trzeba jeść dużo warzyw.
Dużo i owoców.
Czy, e, czy wasza zabawa cieszy się dużym powodzeniem?
Jak widać.
Dzieci na pewno już wspaniale się bawią, wszystkie chcą balony, do nas przybiegają.
Tak.
Ludzie robią zdjęcia, więc myślę, że wszystko wypaliło naprawdę bardzo dobrze.
Wszystko mi się bardzo podoba. Uwaga!
Uwaga!
Dobry!
O, super!
I teraz możemy rozmawiać.
E, no cóż, dziękuję bardzo. E, proszę powiedzieć, jak długo się tym zajmujecie?
Już trzeci, czwarty rok, coś koło tego.
Tak, tak, coś koło tego.
Zabawa! Cześć dziewczynki. Jak się nazywacie?
Kinga.
A ty?
Tysia.
E, powiedzcie mi, co tutaj rysujecie?
Wiele razy chcę namalować taki jakby, jakby taki obraz.
Aha, a skąd wziął się pomysł na to?
Mm.
Tak po prostu, przyszedł do głowy, tak? Można wam dzisiaj życzyć z okazji Dnia Dziecka. Co prawda był wczoraj, ale jak widać dzisiaj też świętujecie. Może dużo fajnych zabawek, słońca, co? Do tego wam życzę. Witamy serdecznie. E, proszę powiedzieć, co to jest za urządzenie, do czego ono służy i co pokazuje?
A to jest symulator i pokazujemy, uświadamiamy ludziom, jak co się dzieje z człowiekiem, kiedy się y, siedzi w samochodzie i raptownie ktoś go uderzy lub sam uderzy w drzewo, w jakiś przedmiot na drodze i jaka jest reakcja pasu.
Czy to jest rzeczywiste odczucie?
No oczywiście, że rzeczywiste, nawet niektórzy, którzy byli po wypadku, mówią, że tutaj się jakoś im bardziej go boli, chociaż prędkość jest tylko czternaście kilometrów na godzinę.
E, jakie są reakcje ludzi, którzy tutaj zasiadają i potem wychodzą stąd?
No to widać, każdy mówi, że niestety, ale chyba będzie zapinał te pasy. Jednak to skutkuje i wy zaczyna myśleć, żeby gdyby nie te pasy, nawet przy tej czternastu kilometrach, które mamy na symulatorze, to by znalazł się na trawie.
Proszę mi powiedzieć, do czego to służy?
Więc to służy do zwrócenia uwagi po wypiciu pewnej ilości alkoholu, jak reaguje organizm, jak widać.
Oj, to bardzo słabo widać, bo ja pana też nie widzę.
No to jest, to jest efekt wypicia dużej ilości alkoholu.
Ale faktycznie bardzo trudno się <laughs> idzie.
Proporcje jest mniejsza ilość alkoholu i większa ilość alkoholu.
I to jest jaka? Nie? <laughs> O kurczę.
Zaprezentują nam utwór pod tytułem
I dzieci małe no, też mogą to zbadać i dowiedzieć, jak to wygląda.
Mogą, tak, bo to jest nieszkodliwe, także na wzrok nie szkodzi,
Czyli to ich, miejmy nadzieję, nie zachęca, pokazuje, jak to rzeczywiście.
a wręcz przeciwnie, może zniechęcić.
Mhm, czyli pokazać rzeczywistość.
Henryk Czarnecki, pracownik Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego.
Czym się pan zajmuje? Sięga gwiazd, z ręki czarnej tańczy inny świat. Zielono ci jak w piosence, gdy napełnisz swoje ręce.